Cześć, z tej strony KSZERE. W tym filmiku, jak też i następnych, zaprezentuję Wam helikopter RC zdalnie sterowany HAWKSPY z wbudowaną kamerką zapisującą obraz wideo na kartę pamięci. Dany helikopter można zakupić w sklepie internetowym rapidline.pl. Przejdę teraz do rozpakowania modelu. Z prawej strony znajduje się pilot. Na razie odłożę na bok. Z lewej strony natomiast znajdziemy helikopter. Pudełko odłożę na razie na bok. W zestawie znajdziemy instrukcję obsługi, model helikoptera. Z dołu obudowy kartonu znajdziemy antenkę, adapter do komputera służący jako czytnik kart pamięci, na które zapisują się materiały wideo nagrane z kamerki o rozdzielczości 640 na 480 pikseli. Ok, zacznę może rozpakowywać najpierw od pilota. Wszystko jest ładnie, stabilnie zapakowane. Postaram się to teraz rozpakować.
W zestawie znajduje się również ładowarka do ładowania pakietów, czyli akumulatorów służących do zasilania helikoptera. W tej chwili rozpakowuję sam pilot. Wszystko jest ładnie zapakowane, bezpieczne w trakcie transportu. Tak prezentuje się pilot. W środku mieści się 6 paluszków AAA, paluszki AA o napięciu 1,5 V. Przejdę teraz do helikoptera. Do tego przejdę za chwilę.
Kartonik odłożę na bok. Helikopter wykonany jest głównie z aluminium. Kadłub jest zrobiony z plastiku. Cała konstrukcja jest zrobiona z aluminium. Tutaj znajdziemy, jak już wspomniałem na samym początku, antenkę do pilota, zapasowe śmigiełko do helikoptera, czytnik kart pamięci. Można podłączyć do komputera i zgrać pliki wideo z karty pamięci oraz nasadki prawdopodobnie na tą część. Te elementy odłożę na razie na bok. Najpierw należy wkręcić antenkę z góry, zgodnie z ruchem zegara. Z tyłu pilota należy odkręcić śrubkę.
I do środka należy włożyć 6 paluszków akumulatorków, które również można kupić w sklepie Rapidline. Zamykam pokrywę oraz zakręcam śrubkę. Ok, pilot jest już gotowy, działa. Teraz przejdę do omówię ładowarkę. Jest to ładowarka z wejściem 200, od 100 do 110 do 240 V, a wyjściu to 4,2 V oraz 600 mA. Z prawej strony, czy też z lewej strony helikoptera, w tym miejscu znajduje się gniazdo zasilania. Należy podłączyć przewód. Z lewej strony mamy natomiast włącznik. Helikopter zaczyna nam świecić. Włączamy pilot. Chwilę czekamy na sparowanie się urządzeń.
Należy teraz wyregulować obroty na pilocie. Na razie dobrze. Lewy przycisk na pilocie służy do włączania i wyłączania świateł diod w helikopterze. Górna część pilota, z prawej strony znajduje się przycisk, który włącza i wyłącza nagrywanie kamerki. Z dołu znajduje się kamerka, świeci teraz na niebiesko. Po wciśnięciu przycisku na pilocie zaczyna świecić na czerwono. Miga. Nacisnę znowu, świeci ciągłym światłem zielonym. Gdy świeci na czerwono, miga, to nagrywa wideo. Kamerka znajduje się z przodu, więc lecąc helikopterem będzie nagrywany klip wideo. Jak już helikopter traci moc, lata coraz wolniej i obroty skrzydeł słabną, należy zaprzestać korzystania z helikoptera, wyłączyć go oraz podłączyć go do ładowarki. Odłączamy przewód od kadłuba helikoptera oraz podłączamy do ładowarki. Ładowarkę natomiast podłączamy do kontaktu.
Diodka na ładowarce zacznie świecić dopiero wtedy, kiedy akumulator zostanie w pełni naładowany. Ładowanie trwa gdzieś tak do godziny, do 40 minut. Zdjąłem kadłub helikoptera. Z tej strony są podłączane diody. Odłączyłem diodę z kadłuba. Z tej strony natomiast znajdują się przewody idące do silnika, a te domyślam się pewnie do żyroskopu. Tak prezentuje się układ helikoptera. Pod układem znajdziemy baterię, która w tej chwili u mnie się ładuje. Po naładowaniu akumulatora będę pierwszy raz unosił w górę helikopter, ale to już w części następnej. Więc oczekujcie wpisu na bloga oraz kolejnego filmiku na kanale YouTube. Dziękuję za uwagę, cześć!